Piotr Wasześcik, dzisiaj nietypowo, jako gospodarz 26 odcinka audycji Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Moim dzisiejszym gościem jest senator elekt, były już marszałek województwa, dr Gustaw Marek Brzezień. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, panie senatorze, poprosiłem pana do studia, żebyśmy podsumowali, w jakim stanie zostawia pan nasz region.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chcę bardzo, bardzo gorąco podziękować za poparcie, za oddane głosy na mnie, za życzliwość, pomoc, dobre też opiniowanie mojej kampanii wyborczej, bo dzięki temu mogę już dzisiaj takie miano nosić senator elekt. Jest to też taka sytuacja, gdzie automatycznie tracę funkcję marszałka, radnego województwa, ale przechodzę na inne działanie i po zaprzysiężeniu z pewnością będę Państwa i cały region oraz okręg wyborczy reprezentował w Wyższej Izbie Parlamentu, w Senacie Rzeczypospolitej Polskiej. Serdecznie dziękuję za to zaufanie. Natomiast wracając do pytania pana redaktora, stan województwa jest pomyślny, jest dobrze zrealizowany proces wdrażania na lata 2014-2020. Wykorzystaliśmy 100% alokacji i co ważne, rozpoczęliśmy już następną alokację fundusze europejskie dla Warmii i Mazur. Przypomnę, że jest to najwyżej notowana alokacja, 1 800 000 prawie milionów euro, więc jak do tej pory największe pieniądze z Unii Europejskiej. Bardzo ważne, że negocjacje przy tym wysokim oprogramowaniu też zakończyły się pomyślnie dla naszego regionu. Około 20%, 24% w zasadzie procent tych środków jest zagwarantowane na funkcję tak zwanych kluczowych projektów. Tutaj w Ostródzie niedawno podpisaliśmy kontrakt między Zarządem Województwa a Związkiem Gmin Czyste Środowisko, który daje możliwość wykorzystania 400 prawie milionów złotych na rozwój, rewitalizację kanału elbląskiego, na też rozwój gospodarczy w tym zakresie, na dziedzictwo kulturowe. To jeden z projektów, ale są jeszcze Wielkie Jeziora Mazurskie, podobną kwotą do dyspozycji jest też budowa Centrum Zdrowia Psychicznego dla dzieci i młodzieży w Olsztynku, w Ameryce pod Olsztynkiem. Jest budowa Centrum Popularno-Naukowego Mikołajus Copernicus we Fromborku.
Planetarium, szlak Mikołaja Kopernika, wiele, wiele innych projektów, które możemy realizować. No i oczywiście kwestia infrastruktury, inwestowania ciągle w drogi i co ważne, budżet województwa nie ma nawisu związanego z dużym zadłużeniem. Ponad 100 milionów zadłużenia jest spłacone. To powoduje, że możemy otworzyć ten budżet na udział własny w różnych ważnych inwestycjach. Także plany są, działanie jest, strategia jest, trzeba tylko bardzo mocno, intensywnie się spieszyć i realizować te założenia.
Panie marszałku, pana kariera w zasadzie to jest cały czas związana w zasadzie ze służbą mieszkańców. Zaczynał pan jako wójt dwie kadencje pełne w zasadzie, bo przecież wybory samorządowe u progu, ponieważ przecież wybory samorządowe będą w przyszłym roku. Jak może pan ocenić w ogóle taką swoją pracę przez te dwie kadencje dla regionu?
No to prawda, w samorządzie to już jest 25 lat, wójt, wicemarszałek, dwie kadencje marszałek województwa.
To ćwierć wieku.
Tak, to jest ćwierć wieku. Jest to praca zespołowa, zbiorowa. To trzeba być oczywiście indywidualistą, ale w sensie myślenia, strategii, pomysłu, inspiracji, przewodzenia jakby tym procesem, ale nie da się nic zrobić w pojedynkę, więc na etapie organu wykonawczego to jest zarząd. Trzeba mieć też świadomość, że każdy ma prawo wyrażania swojej woli, trzeba po prostu uzgadniać to bardzo skrupulatnie. Później jest sejmik. Sejmik to przecież jest ten parlament regionalny, który praktycznie na każdej sesji powoduje zmiany w budżecie, a zmiany w budżecie to pieniądze, pieniądze to decyzje, więc naprawdę dużo cierpliwości, dużo też takiego umiejętnego poruszania się w przekonywaniu i zaufanie, bo zaufanie trzeba mieć też w stosunku do ogółu, do wyborców, ale też i wewnątrz w tej pracy. Sprawność administracyjna, bo też Urząd Marszałkowski to w samym tylko obszarze tej administracji bezpośrednio podległej to jest 1000 osób, także departamenty, biura, procesy związane właśnie z prawem i strukturą funkcjonowania. Tutaj doświadczenie i znajomość bieżąca, trzeba Też na bieżąco przyjmować, kształcić się w zakresie tych nowin, które obowiązują. Także intensywność pracy, ale przede wszystkim konsolidacja i współpraca przynosi dobre efekty.
Chcę przypomnieć, bo otrzymał pan rekordową liczbę głosów, ponad 73 tysiące. To pokazuje i potwierdza, że jednak pana służba dla regionu była dobrze, nazwijmy to, skrojona.
Tak, bardzo dziękuję jeszcze raz, bo to faktycznie wyraźny mandat, jeżeli chodzi o kandydowanie do Senatu. To jest chyba też charakter mojego stylu pracy, bo potrafiłem podzielić tą pracę w obszarze wszystkich praktycznie możliwości kadencji między tym biurkiem administracyjnym a byciem w terenie. To nie jest łatwe, bo to, że jest się na różnych ważnych sprawach, samorządach lokalnych czy w społeczeństwie, przy nawet ciekawych takich inicjatywach, czy wręcz uroczystościach, to nie znaczy, że ktoś dokona przeglądu teczek, dokumentacji, czy będzie podejmował decyzje, czy przygotowywał plany. Więc nie jest to proste, ale charakter taki powoduje właśnie wzbudzenie i zaufania, ale co najważniejsze kontakt ze społeczeństwem, taką bezpośredniość i myślę, że to jest taki dobry efekt tego wyniku wyborczego, bo tak jak mówiłem na samym początku kampanii, w zasadzie polegała ona na przypomnieniu się, bo ludzie znają mnie z różnego charakteru pracy, dużo jeszcze funkcji społecznych, już nie mówię o kwestii politycznej, ale chociażby kwestia bycia w strukturach Ochotniczych Straży Pożarnych, prezesem regionalnym OSP, to też zobowiązuje do bycia wśród strażaków.
Pana wynik to jedno, ale też wynik tej koalicji. Tak, po raz pierwszy, gdzie były wątpliwości przecież, czy przekroczony zostanie próg. A jakie są pana tutaj spostrzeżenia, jeżeli chodzi? Czy to był dobry pomysł, żeby połączyć siły z ugrupowaniem Polska 2050?
Jak widzimy po wyniku, to był bardzo dobry pomysł, bo oczywiście wątpliwości było wiele, ale widzimy też ze struktury tej polaryzacji sceny politycznej i z metody liczenia później mandatów, więc duże, duże ugrupowania, duże procenty koalicje dają szansę na ilość mandatów. Natomiast pojedyncze partie, jeżeli nawet przekraczają próg, to powoduje to zubożenie reprezentacji mandatów poselskich.
I możemy powiedzieć, że trzecia droga stanowiła taki wybór dla i niezdeklarowanych, i niezdecydowanych, i też niegodzących się z polityką obecnego jeszcze rządu, czy założeń też na przykład kwestii dużego ugrupowania, jakim jest Koalicja Obywatelska, czyli założenia, które powodowały wybór jeszcze trzeciej możliwości, przyniosły efekt, przyniosły sukces. Oczywiście tu trzeba powiedzieć, że dużą rolę odegrali liderzy, zarówno pan Kosiniak, prezes PSL-u, czy pan Hołownia, prezes 2050, no są osobowościami, które potrafią wzbudzić zaufanie. Gratulacje za debatę, którą zdecydowanie wygrał pan Hołownia. Myślę, że to też przysporzyło właśnie poparcia w bezpośrednich wyborach. Także uważam, że ta symboliczna trzecia droga powinna dalej współpracować i dalej trwać teraz przy tym konstruowaniu rządu na opozycji demokratycznej.
Pana doświadczenie jako samorządowca budziło wiele niepokoju właśnie, że samorządy mogą być zagrożone albo likwidowane. Czy dzisiejsza wygrana zjednoczonej w zasadzie opozycji przynosi więcej optymizmu?
Zdecydowanie to jest ostatni moment, gdzie zahamowano centralizację władzy, bo widzimy, jak to miało miejsce. Wiele, wiele zadań po prostu odebrano, szczególnie samorządom wojewódzkim, a samorząd województwa jest gospodarzem regionu. Marszałek przewodniczy zarządowi, reprezentuje samorząd na zewnątrz, ale tym samym reprezentuje region, województwo. Więc tutaj nie ulega wątpliwości, że taki styl powinien funkcjonować. Nakładanie też wielu zadań bez pokrycia finansowego, czy wdrażanie reform. Przypomnę chociażby o reformie oświatowej. Wiemy, że dzisiaj subwencje oświatowe nie pokrywają nawet wynagrodzeń sfery pedagogicznej, więc to są kwestie, które prowadzą do tego, że niektóre samorządy już z wydatkami bieżącymi nie dają sobie rady. Także to jest czas najwyższy, żeby sytuację odwrócić, żeby demokracja była mierzona miarą samorządności, żeby rozmawiać o finansach publicznych, żeby wesprzeć samorządy, bo one są dobrym motorem rozwoju i potwierdzania nie tylko samorządności, ale demokratycznego państwa. Także dobrze, że jesteśmy w takiej możliwości, gdzie Demokracja, struktura samorządowa i też bycie w centrum Europy może szybko zafunkcjonować.
Jeszcze chciałbym na zakończenie zapytać o trochę sprawę mediów lokalnych, ponieważ pamiętam z naszej strony jako nadawców lokalnych 5 lipca mieliśmy wysłuchanie publiczne w Senacie i tutaj nie ukrywam, że chcemy liczyć też i na Pana wsparcie w tej sprawie co dalej, bo znaczenie mediów lokalnych, był Pan sprawozdawcą w Brukseli opinii właśnie, że należy wspierać media lokalne, które są gwarantem jak gdyby walki i dobrym narzędziem do walki z dezinformacją. Czy możemy jako nadawcy telewizji lokalnej liczyć, bo mamy taką akcję Ratujmy telewizje lokalne, bo może za chwilę nas nie być, jeżeli to się nie zadzieje.
No, zdecydowanie możecie Państwo na mnie liczyć, bo znam od podszewki po prostu funkcję i wiarygodność, i sprawdzalność, ale też przekaz taki realistyczny, rzeczywisty, niemanipulowany, bezpośredni. Przecież my, przychodząc tutaj na różne rozmowy, nie umawiamy się co do pytań czy co do scenariusza. Jest to żywy przekaz i w dobie manipulowania informacją, w dobie dezinformacji, przecież globalnie na świecie widzimy, co się dzieje, media lokalne spełniają bardzo ważną rolę, bo są blisko obywateli i powinny znaleźć możliwość wsparcia finansowego, tak jak to jest związane z telewizją, mam nadzieję, niedługo publiczną, żeby po prostu te społeczeństwo było i zasilane wiedzą, a możliwością też wyboru czy zajęcia stanowiska co do kwestii, bo najważniejszą rolą mediów jest przekazywanie rzeczywistości, a nie jej stymulowanie, manipulowanie, czy wręcz wtłaczanie tylko jednej prawdy. A media publiczne są od tego wolne. Media publiczne lokalne są od tego wolne. Więc to jest ważny argument, żeby współpracować z lokalnymi mediami, z przekazem, bo on nie manipuluje, nie tworzy tylko jednej słusznej prawdy. Także jestem za tym, żeby jak najbardziej wspierać i ułożyć to ustawowo, legalnie, prawnie, żeby media lokalne mogły mieć wsparcie również centralne, państwowe.
I ostatnie pytanie, co chciałby Pan przekazać swoim następcom, jeżeli chodzi o kierunek rozwoju naszego województwa?
No przede wszystkim praca, praca i jeszcze raz praca, bo w samorządzie jest tak, jeżeli zaniechamy W zwłoce podejmowaniu decyzji, czy w opóźnieniu jeden dzień, to się to przeradza na miesiąc realizacji. Jeżeli pójdzie miesiąc, to są to już pół roku, a jeżeli jest dłużej, to i rok szybko mija i kadencja mija. Także od samego początku trzeba bardzo intensywnie i skrupulatnie realizować plan, założenia, tak żeby zdążyć. Oczywiście komunikacja, dobra komunikacja ze społeczeństwem to jest na etapie i struktury każdego samorządu, ale też bardzo ważne, żeby tą pracę tłumaczyć wyborcom, społeczeństwu, żeby też zwracać uwagę na to, co być może wymyka się spod kontroli, bo na każdym etapie można poprawki nawet do swojego myślenia wnosić, tylko trzeba być otwartym na wszelkiego rodzaju uwagi zewnętrzne. Reszta to oczywiście zdrowie i poczucie tego, że praca w samorządzie to służba.
To życzę panu spełnienia jako senatorowi, wszystkiego dobrego w nowej funkcji. Moim i państwa gościem był senator elekt dr Gustaw Marek Brzeźny.
Dziękuję bardzo serdecznie Państwa pozdrawiam.